Witam wszystkich na kanale Archiwum Gier. Z tej strony Paweł, a dzisiaj mam dla was e, nowy materiał na temat gier. E, mianowicie e, wyszły nowe przeceny na Steama oraz gry za darmo, takie jak tutaj na przykład możecie zauważyć. E, najpierw podam wam gry, które są za darmo na Steamie i na Epic Games, a później przejdziemy do promocji takich pięćdziesiąt, dwadzieścia, czterdzieści i pięćdziesiąt procent. No to zaczynamy. Pierwszą grą darmową jest N B A dwa K Playgrounds. Są jeszcze trzy dni do wykorzystania tutaj. Przez trzy dni jeszcze będzie darmowo. Nie wiem, co to za gra, jakaś w koszykówce na pewno. <laughs> Nie grałem w nią, ale wiem, że jest za darmo, także przechodzimy do następnej. Dalej Gears pięć, strzelanka. Wiele ludzi pokochało tą grę. No widzę, że tutaj jest dużo jakichś płatno-, mini płatności, także prawdopodobnie będzie to pay to win. Nie wiem, nie grałem, nie oceniam. Ale wiem, że jest jeszcze osiem godzin za darmo, także szybko wchodźcie sobie na Steama, bierzcie i grajcie, nie? Dalej. Na Epic Games Sherlock Holmes Crimes and Punishments. Nie wiem, co to jest za gra. Mm. Także no, jeżeli ktoś wie, a chciał ją sobie kiedyś kupić, to teraz ma okazję za darmo sobie ją wziąć na Epic Gamesie. Także następna. Close to the Sun. To jest chyba jakiś horror, tak, horror, no. Także też jest za darmo na Epic Games, także też zapraszam do niej. No i teraz przeceny. Na Resident Evil dwa jest przecena. pięćdziesiąt procent, osiemdziesiąt cztery złote kosztuje teraz, także bardzo fajna cena nawet. Dodatki też są na przecenie. No i ogólnie cała wersja też jest, ale to trzysta trzydzieści złotych, nie wiem, czy ktoś będzie wydawał. No ale kto co lubi, nie? Dobra, dalej. Mm. Subnautica jest w przecenie również. O dwadzieścia procent tylko. Ale to jest już coś. Kiedyś Subnautica na Epic Games była za darmo, także tam też bym celował w to, żeby sobie zobaczyć, bo może jeszcze się pojawi tam. Dalej, DayZ jest na przecenie. I to już jest lepsza przecena niż ostatnio, o czterdzieści procent aż. Z dodatkiem Livonia też jest za sto dwadzieścia trzy złote, też nawet ok cena i wygrało nagrodę na Steamie nawet, razem raźniej. Także no fajnie, fajnie. W końcu polepszyli tą grę, bo kiedyś była naprawdę tragiczna, teraz da się w nią grać dobrze i ze znajomymi się to nie nudzi, naprawdę. Także polecam. Następna gra, Rocket League.
Gra, która przez jednych jest kochana, a przez drugich jest nienawidzona. Gra, w której trzeba nauczyć się mechanik samochodu, latania, żeby cokolwiek robić prawdziwego na rankedach. Także no trzydzieści pięć złotych to jest cena, za którą jak dla mnie można przetestować sobie gierkę. Do dwudziestego kwietnia jest przecena, także no też jeżeli ktoś nigdy nie grał, to warto sobie przetestować. W sumie to tyle by było, bo więcej nie znalazłem żadnych przecen takich lepszych. Jeżeli będziecie mieli jakieś przeceny fajne, no to piszcie do nas na ten w komentarzach. Ja może nagram coś takiego, materiał o tym i ludzie będą wiedzieć więcej, tak? Dzięki za oglądanie, cześć.